Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Sobczyk, jestem pracownikiem Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej we Włocławku. Od 35 lat prowadzę dział archeologiczny i przyszło mi na koniec mojej kariery, tej 40 prawie trzyletniej, co dla mnie samego też jest zaskoczeniem, bo przecież nie mało w tym czasie przeszedłem, oczywiście mówię o sprawach zawodowych, doświadczyć fantastycznego właśnie odkrycia, fakt, że przypadkowego, ale bardzo efektownego, pewnego obiektu, o którym chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Ale ponieważ mam już takie doświadczenie, o którym wcześniej powiedziałem, i doświadczenie w kontaktach z młodzieżą, i wiem, jakie najczęściej przy pierwszym kontakcie z archeologami, może dla wielu z Was nie jest ono pierwsze, ale dla niektórych wystarczy i być może ono jest ważne, powiedzieć, w jaki sposób dochodzi do odkryć archeologicznych. Właśnie mamy dwa sposoby dzisiaj zawsze pozyskiwania zabytków archeologicznych. Są to przypadkowe odkrycia, które do niedawna absolutnie dominowały w naszej archeologii, ale od końca lat 70. Posługujemy się już pewnym programem badawczym, tak zwanym archeologicznym zdjęciem Polski, a więc badania tak zwane powierzchniowe, które ujmują, tworzą ewidencję wszystkich znalezisk archeologicznych na obszarze Polski. To jest program dynamiczny i nigdy nie jest zamknięty. On ciągle trwa, bo pewne stanowiska, które znaliśmy wcześniej, ulegają zatarciu, ale inne się pojawiają w czasie użytkowania terenu. W związku z tym, jakby tym w pewnym sensie nienaturalnym wejściem i dojściem do właściwego tematu naszego chciałbym tutaj zaproponować Tutaj pewne takie obrazki, które wyjaśniają nam te rzeczy. Mamy przed sobą mapę dawnego województwa włocławskiego, obejmującego dwa regiony. Kujawy Wschodnie, tak zwane białe, czyli piaszczyste, na południu i ziemię dobrzyńską pomiędzy ziemią chełmińską na północy, na wschodzie Mazowszem i na południu właśnie Kujawami Wschodnimi, oddzielone wszystko trzema rzekami. Drwęca na północy, na południu i zachodzie Wisła, na wschodzie Skrwa. Widzimy tutaj na mapie pewne takie prostokąty. Otóż właśnie na tym polega ten program badawczy archeologicznego zdjęcia Polski. Cały obszar Polski został podzielony na takie obszary 5 na 7 km, czyli to jest 35 km kwadratowych, które przechodziliśmy fizycznie, każde dosłownie dostępne miejsce i zbierając to, co uznaliśmy oczywiście za wartościowe archeologicznie. W Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej we Włocławku rozpoczęło ten obszar, badanie tego obszaru na początku lat 80. i samodzielnie zrealizowało 8 takich obszarów. We wszystkich badaniach uczestniczyłem. Odkryliśmy tam około ponad 400 nowych stanowisk archeologicznych. Wśród nich jest to jedno, o którym będę chciał mówić. Zapewne następne zdjęcie i mapa zrobi na Was niemałe wrażenie, jeśli chodzi o liczbę stanowisk archeologicznych. Ot proszę bardzo. Każdy punkcik, który widzimy na tej mapie, a pokazujemy tutaj tylko ziemię dobrzyńską, oznacza jedno stanowisko archeologiczne. Każdy jeden punkt może oznaczać jedną skorupę, ale może oznaczać też całe stanowisko, czyli niezwykle bogate cmentarzysko, osadę, grodzisko i inne formy archeologiczne. Na obszarze naszego dawnego województwa takich obszarów mieliśmy, obszarów AZP, mieliśmy około 150, a stanowisk archeologicznych na czas około 1999 roku było kilkanaście tysięcy. Z tego co najmniej kilka tysięcy nadawało się już właściwie do bezpośredniej eksploracji ze względu na zniszczenie. Ale było to z różnych względów niemożliwe. I bardzo proszę, pokażę teraz ziemię dobrzyńską, na której mamy zaznaczone dwa stanowiska, bardzo bogate stanowiska, o których będę chciał mówić. Przede wszystkim w tej chwili o jednym, tak w centralnej części ziemi dobrzyńskiej, a więc Złotopole.
Tak dla jaśniejszego obrazu oczyszczony jest z tych wszystkich punktów osadniczych. Jest to obszar AZP 43-49. To jest bardzo ważne, bo to nam lokalizuje nasze stanowisko w obrębie całego regionu, a jednocześnie i też Polski. Teraz mamy obraz z lotu ptaka, a więc mamy na ziemi dobrzyńskiej jedną z głównych arterii pomiędzy Włocławkiem a Toruniem na wysokości Lipna i odbicie w stronę szosy na Rypin. Około 400 metrów od szosy doszło do niesamowitego odkrycia w 2015 roku. Musieliśmy zająć się wszelkimi wiadomościami, które ewentualnie tej miejscowości dotyczyły. No więc okazuje się, że takie czasopismo archeologiczne z otchłani wieków, jeszcze przedwojenne, ale funkcjonujące przecież znacznie dłużej, z 1957 roku przedstawia nam informację, że w 1957 roku przypadkowo rolnik odkrył w miejscowości Złotopole, a więc bardzo blisko tego miejsca, które pokazywałem, obiekt archeologiczny. Było to późną jesienią, podczas orki. Niestety ten grób został, był to grób w takiej bardzo pradawnej kultury archeologicznej, kultury pomorskiej z wczesnej epoki żelaza. Odkrycie to zgłosił do szkoły do Lipna. Stamtąd przyjechał kierownik szkoły rolnictwa, mechanizacji rolnictwa, przepraszam, i przyjechali tam nauczyciele z młodzieżą, zebrali to wszystko, co zostało po zniszczonym grobie. A zniszczone zostało to, co widzicie tutaj, czyli fragmenty trzech naczyń. Zgłosili to wszystko do Instytutu Historii i Kultury Materialnej Polskiej Akademii Nauk w Toruniu. Stamtąd przyjechał archeolog, ale był to początek stycznia, a więc okres zimy. Niemożliwe było prowadzić tam eksplorację. Zresztą i tak stwierdzono, że w zasadzie obiekt został totalnie zniszczony. I mamy teraz teren przedstawiający mniej więcej, no powiedzmy hipotetycznie, ten właśnie obszar wystąpienia tego stanowiska. Minęło 25 lat, kiedy pracowałem w tym muzeum, w 1983 roku doszło do ponownego odkrycia, ponownego obiektu. Na szczycie, tutaj na kulminacji tego wzgórza, doszło do odkrycia znowu grobu skrzynkowego o formie skrzynkowego, dlatego że miał formę skrzyni kamiennej, zbudowanej z kilku ton kamienia polnego i tak zwanych eratyków, czyli odłamków, potężnych odłamków skalnych.
z których złożono grób. Eksplorowaliśmy go w 1983 roku. I bardzo proszę, tak to wyglądało w momencie eksploracji. Pokazujemy tutaj i formę, a jednocześnie już po opróżnieniu grobu to, że był on wybrukowany w środku kamieniami bardzo do siebie dopasowanymi. Były to kamienie wapienne, a więc stosunkowo miękkie. Można było właściwie profilować je tak, jak się chciało i tak właśnie zrobiono. Niezwykle ciekawym elementem tego grobu jest to, że trzy boki jego zbudowane były z olbrzymich głazów kamiennych, takich, których nie dało się tak po prostu w pojedynkę, a nawet w kilka osób przemieścić. Natomiast tylko południowa ściana, ta od której dokładano do grobu kolejne pochówki, czyli szczątki zmarłych spalonych na stosie, włożone do naczyń popielnicowych, kiedyś nazywanych urnami, od strony północnej zagospodarowano taki grób. Po to, żeby nie trzeba było odwalać potężnie i bardzo trudnych do usunięcia pokryw kamiennych, tutaj w tym grobie nie udało się ich znaleźć, one były wcześniej rozorane, rozsuwano tylko, widzimy takie lżejsze dwa kamienie ustawione na zakładkę i dokładano kolejną popielnicę. Jak to wyglądało w praktyce? Proszę bardzo. Mamy tutaj obraz już właściwie z dokumentacji badań archeologicznych, a więc widzimy grób dość duży, który pomieściłby kilkadziesiąt popielnic, a zawiera tylko 4. Ale wybrukowane ma dno na całości, czyli jakby przygotowany był do pełnego wyposażenia. I bardzo proszę, na obrzeżach widzimy, jakie formy naczyń tutaj dominowały. 4 popielnice, 3 z nich przykryte misami, to jest kanon tejże kultury pomorskiej, oczywiście na cmentarzyskach tej kultury, ale jedna z popielnic przykryta jest swoją pokrywką, tak zwaną wpuszczaną. Mało tego, jest ona ornamentowana. Niestety jest to naczynie przygotowane tylko i wyłącznie, tak zwane sepulkralne, przygotowane tylko i wyłącznie do obrzędku pogrzebowego, a więc nie było potrzeby tak solidnego jego wypalania. Za to było niezwykle efektowne. Miało czarną, wyświeconą często powierzchnię, a ten linearny jakiś tam rysunek dzisiaj niestety nie do odtworzenia, ponieważ naczynie jest tak słabo wypalone, że wzięcie do ręki jednego kawałka skutkuje pozostawieniem kilku kawałków następnych, niestety i już później bez możliwości rekonstrukcji. No więc nie wiemy, jak zrekonstruować ten ryt na tym naczyniu, ale musiałby być on niezwykle efektowny, kiedy występował na lśniącej czarnej powierzchni i być może wypełniony jeszcze jakimś elementem kontrastującym, białym.
Proszę bardzo, widzimy tutaj znowu teren nasycony. Badacz, który zabezpieczał ten pierwszy grób, stwierdził, że na powierzchni widział tyle eratyków, że z nich spokojnie można było jeszcze kilka grobów wybudować. Stąd twierdził, że tamtych grobów musi być znacznie więcej i tak i jednak wiele czasu upłynęło, zanim to się potwierdziło. Mamy teraz siatkę na planie tak zwanym warstwicowym. Jest to siatka wykopów, ponieważ rozpocząłem badania w 1985 roku. Musieliśmy się bardzo śpieszyć, ponieważ rolnik, na którego polu ten nowy grób z 1983 roku wystąpił, wysprzedał cały piasek o wysokości prawie 12 metrów na budowy gdzieś tam. W związku z czym trzeba było się śpieszyć, żeby wyeksplorować całe to stanowisko, zanim potężne koparki je zniszczą. No i odkryliśmy blisko tego pierwszego grobu z 1983 roku groby też kultury pomorskiej, ale o zupełnie innych formach, gdzie już popielnica, taka sama jak wystąpiły w grobie, jakie wystąpiły w grobie kamiennym, tym razem bez obstawy kamiennej była obstawiona, a właściwie przykryta potężnym naczyniem, dużym naczyniem, odwróconym dnem do góry, tak zwanym kloszem. I stąd niektórzy badacze nazywali ją to nie kulturą pomorską, a wolą używać takiej nazwy jeszcze kultura grobów kloszowych albo podkloszowych. W 1992 roku, to trwało troszkę, ze względu na płodozmian, zakończyłem tam badania i widzimy tutaj, szczególnie po prawej stronie, a właściwie wokół całego kompleksu naszych obiektów, tu jest czyściej, pokazana jest ta koncentracja obiektów, a więc łącznie 10 grobów, łącznie w nich, ponieważ były to wielopochówkowe groby, łącznie było ponad 40 być może pochówków. Otoczyliśmy je kolejnymi wykopami. Okazało się, że były one całkowicie jałowe. W związku z tym miałem podstawę do tego, żeby konserwatorowi, który nadzoruje to wszystko, zgłosić, że stanowisko zostało całkowicie przebadane. Tymczasem minęło znowu kolejnych 25 lat i co się okazuje? W 2015 roku dostajemy wiadomość od właściciela, kolejnego właściciela pola, obok tego, na którym przeprowadziliśmy te badania, że dosłownie 5 do 10 metrów na północ od tych ostatnich wykopów z tamtych badań doszło do ponownego odkrycia niezwykle fantastycznych grobów.
Chwała temu panu, który jest właścicielem tego pola i to wszystko nagłośnił i przekazał nam tę informację, ale jednocześnie zanim ona do nas dotarła, niestety użyty tam ciężki sprzęt wprowadził totalną destrukcję dwóch pierwszych odkrytych grobów. I bardzo proszę, jak to wyglądało. Te groby tutaj widzimy, te czarne, zaczernione, to dwa pierwsze odkryte. I jak to wyglądało? Proszę bardzo. Widzimy, jak na placu budowy. Te potężne kamienie to są elementy konstrukcyjne grobu, dwóch konkretnie grobów. I tylko na podstawie relacji tych obserwatorów bezpośrednich, którzy jednocześnie zniszczyli te dwa groby, mamy od nich informację, że oba groby wystąpiły bardzo blisko siebie, maksymalnie do 1,5 metra. I jednocześnie, że oczywiście nie wiedzą, ile naczyń zawierały, bo to wszystko zostało rozniesione koparkami, spychaczem i rozepchnięte na dość dużej powierzchni. No więc kiedy z moim kolegą archeologiem, też z naszego muzeum wówczas, pojawiliśmy się tam, właściwie pozostało nam już tylko zbieranie tego wszystkiego, co zostało rozciągnięte po polu i przesianie tego wszystkiego. Udało nam się jeszcze jakby zweryfikować lokalizację jednego z tych grobów. To jest ten, gdzie na dnie zobaczyliśmy jeszcze kilka kamieni, których na szczęście jeszcze nie wyciągnął spychacz, do których to naczyń, czy fragmentów naczyń, przyklejone jeszcze były szczątki ciałopalne. I to in situ, czyli w miejscu. Mowy nie było, żeby to było przesunięte. Natomiast ten drugi grób zniszczony, widzimy go tutaj w tym miejscu, w takiej postaci. Wszystko przemieszane, czyli szczątki naczyń, w tym przypadku widzimy tu pokrywkę naczynia, a jednocześnie po prawej stronie resztki, oczywiście przesiane szczątków ciałopalnych i występujące wśród nich detale wyposażenia innego niż ceramika, czyli z brązu, jakichś elementów drobnej biżuterii. To wszystko przywieźliśmy do Muzeum Historii Włocławka. Proszę spojrzeć, jak to wyglądało. Z tego to są puzzle. Z tego teraz musieliśmy stworzyć coś, odtworzyć to, co w rzeczywistości wystąpiło. Proszę bardzo. No, częściowo udało się to pokleić. Mamy formy kilku popielnic zniszczonych w tychże grobach. Mamy też szczątki kostne. Widzimy, że są jasne, czyste. One w zasadzie nie powinny być czyste, białe, ponieważ wiemy, że zmarły był spalony na stosie, stos zbudowany z drewna. W związku z czym ten węgiel drzewny, czarny, przecież powinien je zabrudzić, ale te kości były przemywane. One były czyszczone, przemywane i widzimy jednocześnie, że są mocno niedopalone. Tam już nie tylko antropolog dojrzy konkretne elementy szkieletu, a więc kręgi szyjne i inne paliczki, czyli kości palców, ale też i archeolog, no, nie będący jednak specjalistą w tej dziedzinie. Niektóre przebarwienia kości na zielono świadczą o tym, że wśród nich były elementy właśnie biżuterii jakiejś brązowej, która całkowicie skorodowała i powstał tylko ten zielony właśnie tlenek, ewentualnie jakichś elementów z żelaza. Tam już z kolei było to zabrudzone rdzą. Tak wyglądały te elementy uchwycone. Mamy tu fragment jakiegoś zausznicy złożonej z elementu z brązu i z przetopionego szkła niebieskiego. Kiedy już się wydawało, że jakby opanowaliśmy to stanowisko, no pogodziliśmy się z tym, że coś opuściliśmy podczas ostatnich badań i że wystąpiły dwa kolejne groby, zaczęliśmy je już opracowywać, dostajemy kolejną informację, że kilkanaście metrów na północ od nich natrafiono na najprawdopodobniej, teraz już byli ci odkrywcy bardziej dokładni i ostrożni, że być może natrafiono na kolejny grób, ponieważ znowu leży prawie na powierzchni olbrzymi kamień, olbrzymi głaz. I mamy go tu, widzimy, zaznaczonego tą czerwoną kropką. Proszę bardzo. I przystępujemy do eksploracji. Pokazują nam się kolejne kamienie. No, mamy tę świadomość, nawet słuchajcie, po takich doświadczeniach, 43 latach pracy w archeologii, no coś w człowieku pęka i ta świadomość, że jesteśmy jedni z pierwszych albo po prostu pierwsi, nieskromnie mówiąc, po 2,5 tysiąca lat, które dotykają to, co jest pod kamieniem. Wcześniej już tylko ci, którzy zakładali ten grób, no, mieli do niego dostęp i go po prostu tworzyli. Proszę bardzo. Kolejne widoki jakby stropu grobu. To wszystko zaczyna być uładzone. To już nie są przypadkowo rzucone jakby kamienie, prawda? Widzimy jakby wieniec bardzo regularnie ułożony od strony północnej, od strony południowej. Wygląda to troszeczkę inaczej. Grób generalnie przykryty był dwiema, to się rzadko zdarza. Mówię, najczęściej przy odkrywaniu tych grobów nie ma już pokryw. Ten ma kompletnie, ten ma komplet. Ma i pokrywy, podejrzewam, że każda z nich może ważyć w granicach 200 kilo, no więc jedna osoba nie jest w stanie tego podnieść, a oprócz tego jeszcze, żeby uszczelnić je, są obłożone jeszcze dodatkowo kamieniami polnymi. Tak wygląda no, jakby rekonstrukcja, czy powiedzmy, bo zobowiązani jesteśmy oprócz eksploracji, ale przecież robienia dokładnej dokumentacji. Musimy pamiętać o tym, że badanie obiektu archeologicznego jest niezwykle odpowiedzialne, ponieważ nie da się już tego naprawić. Raz wyeksplorowany źle obiekt już właśnie przepada. Owszem, pozostają elementy, ale znowu trzeba z nich budować coś, co może nie być aż tak w 100% wiarygodne.
Proszę bardzo, to ten element, który tam narysowany jest. Ach, jeszcze nam się powtórzył tutaj. Nie wiem dlaczego, przepraszam. Już idziemy dalej. I ściągamy jedno, kolejne zaskoczenie totalne, ale archeologia to nam pokazuje. Proszę Państwa, zdjęliśmy jedną płytę północną. Pod nią kapsel współczesny, z lat może 50., 60. Przebiegamy teraz, bo materiału jest mnóstwo. Proszę bardzo, tak wyglądają kolejne fazy eksploracji obiektu. Zdjęliśmy obie pokrywy. Na głębokości 40 cm pojawiają nam się jakieś ciemne plamy. Są to dna naczyń, które dopiero nam się wyłaniają z tego inwentarza grobu. Nie są to jeszcze popielnice. To są dna odwróconych do góry dnem właśnie mis przykrywających popielnice. Proszę bardzo. Eksploracja niezwykle ciężka, uciążliwa. Nie można było wejść, bo można zniszczyć absolutnie wszystko i już nie odbudować tego. No więc dosłownie nie szpachelką, łyżeczką do herbaty czasami wchodziliśmy pomiędzy poszczególne naczynia. Tak wyglądała dokumentacja wypełniska. 16 popielnic w dwóch głównych rzędach, w środku i pojedyncze popielniczki małe i jednocześnie tak zwane naczynia przystawkowe. Proszę bardzo. Tak to wyglądało w oryginale. I tak to wyglądało dalej. Kamienie potężne. Przebiegamy. Widzimy, w jakim stanie z bliska są te naczynia. Nic dziwnego w związku z tym, że to, co widzieliśmy już w muzeum wyłożone, że to były już tylko fragmenty. One dopóki trzymały swoją wilgoć, to jeszcze utrzymywały się. Proszę bardzo, na zewnątrz, zaraz za wejściem do grobu, dwa naczynia ułożone, jedno z pięknym uchem tego typu. Grób fantastycznie odczyszczony. Okręg lipnowski, a szczególnie tam, na szczycie, na kulminacji, ciągle wieje. Jest jeden z najbardziej wietrznych regionów podobno. Ciągle nam zawiewało. Trudno było zrobić naprawdę ładną, dobrą dokumentację. Tak to wyglądało. Proszę bardzo, jak szczelnie ułożone są kamienie w obstawie grobu. Proszę bardzo, tak wyglądała postać całego grobu. Kilka ton kamienia, to specjaliści określili około 2 do 3 ton kamienia. Tak to wyglądało, kiedy przywieźliśmy te w pudłach, te popielnice, tutaj te wcześniejsze rozrzucone. W jednej z popielnic po prawej stronie mamy kości zwierząt. Nie jest to absolutna rzadkość, ale nieczęsto to jednak występuje. Niestety nie mamy jeszcze analiz. Analizy antropologiczne już mamy, ale są w opracowaniu, to znaczy w publikacji, natomiast nie mamy jeszcze zoologicznych. Tak wyglądały niektóre popielnice. Fantastycznie zdobione. Proszę bardzo. Proszę bardzo. To jest naszyjnik z brązu, który został tu odzwierciedlony tylko rytem po prostu. I następne.
Popielnice, niektóre przykryte były misami, jak powiedziałem, ale niektóre swoimi pokrywkami płaskimi. Proszę bardzo. Tutaj widzimy właśnie, o, to jest właśnie ta popielnica, jedna z tych i bardzo efektowna, jedno z niewielu tak efektownie i zachowanych naczyń. Misy, niektóre z takimi efektownymi wypustkami. Efektowna tak zwana kanopa, czyli trochę antropologicznie byłoby no, podobne po prostu do, ma odzwierciedlać postać jakiegoś osobnika konkretnego w tym grobie. Tak wyglądały przykrywki konkretne, tak wyglądały z kolei miski i dzbanki jako przystawki, które mogły mieścić jadło i napoje. Tak wyglądały w oryginale wiele innych grobów w Polsce i tak zwane urny twarzowe, które niestety na naszym terenie, na ziemi dobrzyńskiej, one pozostają na ziemi chełmińskiej, natomiast u nas nie występują. Są chyba jedna wystąpiła tylko. Tak wygląda dokumentacja, w taki sposób robimy dokumentację no, skomplikowanych układów kamieni, posługując się taką ramą z podziałem dziesiętnym, 10 cm na 10 cm. O, tak to tego. Jedyny kamień, ośmielam się powiedzieć, że chyba kosmiczny, niezwykle ciężki, z przedziwnymi jakimiś dołkami, odciskami. Niewykluczone, że kosmiczny. I ojej, nie ma. Tu powinno jeszcze jedno być. Chciałem przedstawić zrekonstruowany. Ten grób został już zrekonstruowany w Muzeum Historii Włocławka, do którego serdecznie zapraszamy do odwiedzania. Serdecznie dziękuję i zapraszam na następne spotkanie.